No kurwa, no nie wiem. Trochę to wygląda, jakby Japczana rzucili na kozła ofiarnego na zasadzie dobra, ty to zgarniasz na klatę, bo nie będziemy się pierdolić. Japczan do Popa wysyłała, skąd to wiadomo? Japczan życzył śmierci Popowi w donatach, gdy miał więcej widzów z Anonima. O kurwa. Potwierdzone to jest? Tłumaczy się, że oni byli tak blisko i że w tamtym czasie konkurowali. Okej. Okej, przyznał się. Ja wam powiem totalnie szczerze, bo ja mam tak trochę rozdarte serce pod tym względem, bo mi kurwa Japczan nigdy nic w życiu nie zrobił.
Miłego dnia przesyła 9 groszy.
Albo o tym nie wiem, no ale nie, no po co miałby?
Dużo zdrówka z ręki.
Bo masz duże cyfry, dlatego ci nic nie zrobił? Nie no stary, Mandzio też miał duże cyfry, a z tego co mówi, to tam niekoniecznie było dobrze. Może dlatego, że na Twitchu nie streamuje. Bo to trochę tak wygląda, że jak ktoś na Twitchu streamował, miał dobre liczby, to trzeba było go trochę pojebać. No nie wiem, mi by było mega przykro, jakby mi ktoś coś takiego zrobił, tylko dlatego, że x tysięcy osób stwierdziło, że fajnie spędzić ze mną czas. Nie, mówię wam szczerze, ja mam mega rozdarte serce ogólnie w tym temacie i nie wiem za bardzo, co mam o tym myśleć. Zastanawiam się, czy to przez ich ekipę nie wyjebali cię z Twitcha? No nie wiem. Przecież sam mówił, że bał się w pewnym momencie, że XI się rozpadnie i Japczan ucieknie do ciebie. Powiedział coś takiego? Ja nie mam czegoś takiego jak ekipa, stary, wiesz? Ja nie mam jakiejś kurwa grupy ludzi, z którymi sobie liżemy jaja. Poza Rafałem. <laughs> Nie, no też sobie nie liżemy jaj, więc no, streamujemy razem, bo nie ma z kim grać, wiesz, jakby jak przyjdzie czasami Kacper Błoński, to se gramy z Kacperem Błońskim. Jak przychodził Japczan sobie pograć, to grał, nie? Więc no, ale ja nie jestem osobą, która by nagle powiedziała, no Xayoo, co, zajebałem ci Japczana, kurwa, wiesz, ludzie to nie towar, kurwa, na targu. Wiem, że nie masz ekipy, ale Xayoo powiedział takie słowa, tylko cytuję. Wiesz co, bardziej mi się wydawało, że my po prostu z Japczanem, wiesz, załapaliśmy jakiś kontakt, coś tam trochę pograliśmy, ja go zresztą nawet gościłem razem z Davidkiem i jego operatorem u mnie w domu, coś tam sobie nagraliśmy, ale ja też nie rozumiem czegoś takiego, wiesz, że takiej zaborczości, bo to trochę kurwa taka zaborczość jest. W zasadzie, ty stary, jesteś z naszej ekipy, dlaczego z nim nagrałeś, nie? Czemu z nim czas spędzasz? No kurwa, no bo se spędza, nie wiem, jak Rafał jutro pójdzie nagrywać z Mandziem, to se pójdzie nagrywać z Mandziem i chuj.
Siema przesyła 9 zł i 75 groszy.
Kiedyś też coś nagramy.
Mówisz, że tobie nic nie zrobił i to jest dla mnie niezrozumiałe. To jest jakby bił dziewczynę, ale ciebie nigdy nie uderzył, więc jest git. Niszczenie każdego, kto ma większe liczby i nawet nie konkurencję, ale w swojej ekipie i dla ciebie to jest git.
Ja nie powiedziałem, że to jest git. No ja zresztą mówiłem, przez 3 dni wam mówię, że skurwiałe jest to, żeby kurwa komuś jakieś donaty wysyłać czy coś, tylko dlatego, że ma dużo widzów. Tego co Mandzio tu powiedział, to też jebali go tylko dlatego, że miał dużo widzów. No nie jest to w porządku. Więc no, ale też trochę łatwiej solidaryzować się z kimś w momencie, kiedy masz podobną historię, nie? Więc no, No źle zrobił Japczan, więc no. Ale mi też jest ciężko powiedzieć, jebać tego grubasa, kurwa, cukrzyka, coś tam.
WD.
Japczan może wtedy widział, że może sobie zrobić profit. A nie wiem, a może mnie kurwa po prostu lubił, no ja pierdolę, no. Wydaje mi się, że ludzie też nie działają zero-jedynkowo. Albo rzeczywiście jest taką osobą, co wiesz, co mówi, dobra, z tym się opłaca, z tym się nie opłaca, do tego zadzwonię, do tego nie zadzwonię, ale ja chcę myśleć, że nie ma takich ludzi na świecie, którzy zawsze się zyskiem kierują. Zapomniałeś, co mówiłeś ostatnio, że wszystko jest biznesem? No wszystko jest biznesem, ale koleżeństwo w biznesie też istnieje. Byłem jego planem B? Okej. <laughs> Jest taka szansa, że ten... Byłem jego planem B. Są takie osoby, ja nie chcę, żeby był to Japczan? No poniekąd trochę tak, nie? Więc no. Ja też widzę w internecie, że rzucanie górnolotnych kurwa sentencji kończy się tak, że potem jest spina do końca życia, a wy to macie na koniec dnia w piździe, nie? Koło chuja wam to lata. Rybson kolegował się, ale wyzywali go od Chipsona, właśnie między innymi Japczanek. No kurwa, też szukanie każdego momentu, w którym ktoś kogoś zwyzywał, to też jest już takie przegięcie, kurwa, no. Jak ja się za 2 miesiące pokłócę z Rafałem, hipotetycznie, to co, to będziecie wyciągać kurwa shota sprzed pół roku, jak on kurwa powiedział coś głupiego na mój temat i nie wiem, i Sandry, a ja kurwa się przypierdoliłem do jego matki i już powiecie, no to nie dziwne, że kurwa się po 8 miesiącach pokłócili.
I jak możesz traktować go jako kolegę, skoro on nie traktuje nikogo jako kolegę i robi wszystko, żeby to on zyskał? Rozumiem szachistę, ale jak można robić pod górkę koledze z ekipy, to jest przykład, że ten człowiek nie ma zasad i jesteś naiwny Sentinow 2. Przecież ten grubas zawsze był łasy na kasę.
No nie wiem, niech się jeszcze trochę rozwinie. Kurwa, ja to bym chciał, żeby się okazało, że miscommunication się wydarzył.
Karol przesyła 95 groszy. Życzę im bana, na ich miejsce znajdzie się ktoś inny, i tyle w temacie, w internecie nie musi panować bezduszny kapitalizm.
Co jest prawdą i to powiem, że jeśli Twitch jest niby taki kurwa restrykcyjny odnośnie regulaminu, że powiesz peda, że powiesz ciota, że powiesz cokolwiek i kurwa masz lotkę na 30 dni albo na zawsze, albo że nie wiem kurwa, ty oglądasz coś na streamie i dziecko zrobi kleksa i nagle ktoś dostaje bana, to jeśli takie rzeczy się dzieją i takie rzeczy są zbanowane i kasują jednego z większych streamerów na świecie, doktora Disrespecta, za to, że złamał regulamin w postaci nawoływania do nienawiści względem innego partnera Twitcha, to jeśli są tacy restrykcyjni, to owszem, wszyscy, którzy byli w to zamieszani, powinni dostać bana. I teraz tak, czy dostaną? No kurwa nie dostaną. Podejrzewam, że nie dostaną, bo sytuacja jest taka, że niektórzy mają jakiś parasol ochronny i w jakimś stopniu to rozumiem, bo jesteś tyle wart, ile generujesz właśnie w takim kapitalizmie, ale no kurwa, jeśli zbanowali jednego z większych streamerów na świecie, to ich też powinni wyciąć. Jeśli to jest prawda. Też, a z racji tego, że się przyznali, siema, robiliśmy to. Ponadto ja pamiętam jedną taką sytuację, jak ja siedziałem z xayoo na face to face i on na tym face to face powiedział, bo go tam zapytali go o Twitcha i on powiedział, że wiecie, Chodziło o to, że pytanie było coś ala Marcin, a co powiesz o tym, że wiesz, że na Twitchu tak rygorystycznie podchodzą do niektórych tematów? I on powiedział tak: jeśli jest jakiś regulamin, to go respektujesz, a jeśli nie chcesz go respektować, to tam nie bądź. Więc idąc jego tokiem rozumowania, powinni ich zbanować za to, że złamali regulamin. Czy na tydzień, czy na 2 tygodnie, czy na miesiąc, czy na zawsze, no to już jest ten Twitcha, no ale skoro złamali regulamin. Będzie teraz tak, xayoo versus Holak i Mandzio versus Japczan będą się napierdalać, bo fajnie kogo wypuścić na frikowe walki i taka jest kurwa prawda. No xayoo się nie będzie teraz bił z Holakiem, a czy Mandzio się będzie z Japczanem? Podejrzewam, że nie, bo Mandzio się nie będzie bił we freak fightach, tak podejrzewam. Jeśli Mandzio zostanie gdziekolwiek ogłoszony w walce, to powiem, o kurwa, ale jaja. Ponadto Mandzio chyba waży teraz bliżej 80 kg niż Japczan 110, nie?